O, witam was w Let's Playu ponownym gry S C P Containment Breach, tym razem w wersji zero kropka siedem kropka jeden. Poczekałem odrobinę, aż troszkę się, że tak powiem, wyrówna ta wersja. Dodali w niej dużo, dużo, dużo nowych rzeczy. Yy, czytałem o nich troszkę, ale, że tak powiem, postanowiłem się nie wczytywać, żeby zachować element zaskoczenia. Dlatego, że tak powiem, idę w ciemno. Zobaczymy, co mnie spotka. Hmm, jakaś kartka. S C P zero dwa. Eee, zagram z intrem, żeby było, że tak powiem, pełnia klimatu. No, do, ale do, doczytywanie się jak było powolne, tak jest nadal. Dzień dobry. Okej. Co jest? O! <laughs> Już się spękałem, że zwierzka jakoś nie, wyrów-, nie wyrównali zużycia. O.
They've got some work for you. Please step out of the cell.
Oh really? Dzień dobry.
Just follow me. We're authorized to kill any disobedient test subjects, so don't try anything stupid.
Oh really? No dobra. Widzę, że animacja chodzenia nadal jest niepoprawiona, no ale cóż, będę musiał z tym żyć. Troszkę mi klawisz D szwankuje na klawiaturze, nie wiem dlaczego. Ale mam nadzieję, że nie spotka mnie przez to nagła i tragiczna śmierć. O, naukowcy. Jak miło. Dzień dobry.
Here we are. Get in there and follow the instructions from the intercom, and you'll probably be fine.
Okej. Jo, ludzie, co tam? Ciekawego.
Attention all Class D personnel.
Stary znajomy.
Please enter the containment chamber.
Hmm. Ciekawa obserwacja. Oni wyglądają troszkę z twarzy jak y, z pewnej kreskówki pod tytułem The Statue. Może zalinkuję do niej, jak będę pamiętał.
Please approach S C P one seven three for testing.
No.
Uh, there seems to be a problem with the door control system. The door isn't responding to any of our attempts to close it. So please maintain direct eye contact with S C P one seven three and...
Jak to się mogło stać? Wow! No, dźwięki ma dużo bardziej intensywne, muszę przyznać. Bo wcześniej tego... Wcześniej nie było tego odgłosu łamania karku. Jak y, atakował moich... O!
I think the shortest way out is through the southeast. Follow me.
The site is experiencing multiple level containment breaches.
Wow!
Full site lockdown initiated.
Ożeż ty chamie. Eee!
Spadaj. Ech, widzę, że sporo nowych pomieszczeń dodali. Ożeż ty chamie. Dobra. Spróbujmy przejść się tędy. Yy. Co tutaj mamy? Baterie. O, żeż fuck! Uff. Dawno nie grałem. Zbyt dawno. Hmm. Tak dawno, że nie potrafię wyczuć dystansu bezpiecznego. Ech, no trudno. Zaczynamy od nowa w takim razie. Ech, znaczy nie g, g, tylko ech. Nie wsłuchałem się dobrze w to, co tam było mówione na początku, bo widzę, że zmienili tą sekwencję. Zaraz spróbuję. Podgłośnię sobie odrobinę, żeby klimat złapać pełny. O, no. Teraz mam pełno rzeźnie. No, no. O, dobra. Ech, zaczynamy. Oj, oj, oj.
I think the shortest way out is through the southeast wing. Follow me. Did you hear that? I hope it wasn't you.
The site is experiencing multiple Keter and Euclid level containment breaches.
Fucking hell.
Full site lockdown initiated.
Dużo się pozmieniało. Dobra, mam baterię. Bożeż, fuck! Co się stało? Znaczy, no poza tym, że umarłem. Uff. Wiecie co? Zrobię jeszcze raz. I tym razem zrobię save'a na początku, żeby tak nie doczytywać cały czas, bo... Eee, znaczy no, żeby dużo szybciej wczytywać. Wow. Trudno. Ciężko, ciężko. Eee, nie jestem w ogóle przygotowany, widzę. You are not prepared. Dobra. No cholera, nie wyłączyłem intra. No trudno. Ciekawe, czy znowu będzie tak długo doczytywał papierek. Chyba tak. Tak. No trudno. Mm-hmm. Jaki ładny papier.
They've got some work for you. Please step out of the cell.
A, srał was pies.
Just follow me. We're authorized to kill any disobedient test subjects, so don't try anything stupid. Wrong way. Get over here right now.
Nie! Fuck off! Haha! Jestem mądrzejszy niż strażnicy.
Attention all Class D personnel. Please enter the containment chamber.
Hello. Hey, little buddy. Hey, yo. Yo, ziomuś.
Please approach S C P one seven three for testing.
Mrugam przy tobie. <laughs>
Uh, there seems to be a problem with the door control system. The door isn't responding to any of our attempts to close it, so please maintain direct eye contact with S C P one seven three and
Okej. No. Dobra, może wreszcie, wreszcie zrobię jakiś sensowny postęp. Dobra, zapisałem grę.
I think the shortest way out is through the southeast wing. Follow me.
The site is experiencing multiple Keter and Euclid level containment breaches. Full site lockdown initiated.
To mogła nie być najmądrzejsza z moich decyzji. Bożeż fuck! Zdecydowanie nie była to najmądrzejsza z moich decyzji. Zbyt dawno nie grałem, wiecie? Jakoś słabo strasznie mi idzie. Muszę się ponownie wbić.
I think the shortest way out is through the southeast wing.
Dobra, wyprzedzę was.
Follow me.
Site is experiencing multiple Keter and Euclid level containment breaches.
O, tylko jedna bateria?
Full site lockdown initiated.
Hmm. Dobra, mam maskę. Jakiś papierek zakosiłem. Dobra. Spadaj, leszczu. No co za cholera, dlaczego nie mogę iść? Dobra. Ech, spadamy. Mam nadzieję, że tam na dole nic więcej ciekawego nie było. A to wygląda znajomo. Wow. Nowe pomieszczenia. To zamknięte jakieś. Wyjście? Nie. Zwykła brama zamknięta. No nic, idziemy dalej. Ech. Powiem wam, że już w tym momencie adrenalina do mnie wraca w pełni. Nie mogę do końca sobie przypomnieć, co było efektami dźwiękowymi, a co było... Ach, kurde, nie mam karty. A przynajmniej wiem gdzie... O! Jakiś ładny korytarz. Dzień dobry. A, potrzebuję karty. No nic. Idziemy.
zero dwanaście. Nowy S C P. Też potrzebuję karty? Tak. Dobra. Dzień dobry. I tu też. Tu jest pewnie to pomieszczenie stare, gdzie można znaleźć gandzie. Straszne dźwięki. Nie mówiąc już o wiertarce za oknem, którą zapewne mój wspaniały mikrofon będzie łapywał. Nie, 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 nie chcę, nie chcę nic, co sprzedajesz. Jesteś tam? Jest, widzę jego nogi. No chodź tu, dziadzia. Eee, się przyblokował przy ścianie. Znaczy przy wyjściu. I podskakuje. No i co? Eee, gówno, zablokował się, muszę wracać. Eee, niemiły dźwięk. Ale brzmi rozsądnie, bo ostatecznie to są tunele wentylacyjne, więc... Nieprzyjemnie, nieprzyjemnie. Eee, to ten korytarz. Zobaczmy, czy coś tu się zmieniło. O, karta tu jest teraz. Nie, nie chciałem się zamknąć. Yy, spadaj. I spadaj. Dobra, który poziom? Drugi, zajebiście. Mogę wrócić sobie do maszyny. Ja, no, no. Póki co jeszcze się w miarę trzymam, ale jestem ostro zaniepokojony. Ciekawe, czy moja karta tutaj wejdzie. Nie. Wyższy poziom potrzebuję. Dobra. A, jest dziewięćset czternaście. Czyli nasza wspaniała maszyna. Która się, widzę, nie zmieniła za bardzo. Coś tu do zabrania ciekawego?
Odgłosy zza okna są straszniejsze niż sama gra. Zobaczmy, poczytajmy sobie, bo ponoć sporo nowych notek jest. Eee, to już było stare. S C P sto siedemdziesiąt trzy. Tego mi się... O! Nawigator zabrałem jakimś cudem. Dobra. Eee, zacznijmy tutaj przygotowywać. Po pierwsze tak. Przerabiamy kartę. Apteczkę. Hmm. I maskę. Dobra. Na razie na fine. Cyk. Ha, to przynajmniej wygląda znajomo. Dzień dobry. Co my tu mamy? Mniejszy first aid, trzeci poziom i... A, dobra, mam maskę, dzięki której mogę biegać wreszcie. Teraz tak, dokończmy przerabiać klucze. Znaczy karty. O, może zdejmę jednak maskę, bo nic nie widzę. Ale dobrze ją mieć mimo wszystko. I zrobię save'a. No. Kurde. Nie straszcie mnie. <laughs> Jeszcze jeden poziom. Nie wiem, czy robić poziom piąty, czy omni. Chyba zrobię omni. Ech. Wybrałem nieodpowiedni moment do nagrywania. Remonty wszędzie i tak dalej. No trudno. Dzień dobry. Mam kartę Omni. I teraz nawigator trzeba przerobić na najlepszy. Dobra, dajcie mi very fine. There is someone walking behind you. Turn around. Look at me. Dobra, mamy nawigator najlepszy. No, wygląda względnie bezpiecznie. No i to już wszystko mamy. Dobra, i robimy save. I idziemy stąd. Dobra, wracamy tutaj, bo tutaj mam karty już. Dzień dobry, siedemset czternaście i tysiąc dwadzieścia pięć. Co to jest za S C P?
Hm, jakiś pierścionek. Oj. I papierek. Poczytajmy, co to za S C P. Strasznie długo się doczytują papierki, nie wiem dlaczego. To be stored and reinforced, seemingly nothing is shown. Wywołuje zmęczenie, no to nie jest zbyt fajne. Spowolnione reakcje. Kurde! Spowolnione reakcje. Jest Mental Shield. To się może przydać. Chemiczna tolerancja. Hmm. Może jednak zrobię save'a, bo mam przeczucie, że no nie jest... Nie wszystkie tutaj S C P są bezpieczne. O, jakaś książka. Muszę wyrzucić papierki. No, aż kurde, nie chciałem czytać. Wyrzućmy wszystko. Mamy książkę. I co się stanie? Appendicitis is a condition characterized by... No, czyli choroba, znaczy zapalenie wyrostka. Pain, vomiting, fever. Huh. Ciekawe, o co z tym S C P chodzi. No, nie, przyznam się szczerze, że nie kojarzę go. Ale w sumie The Encyclopedia of Common Diseases. Wezmę ze sobą, może się przyda. Nie wiem wprawdzie po co, ale... Czekaj, a, stąd przyszedłem. Dobra, czy idziemy tu? Eee, to jest to, o czym czytałem wcześniej, czyli ten jakiś taki... Eee, mam wrażenie, czy te dźwięki są jakieś bliżej. Dzień dobry. O Jezu! What the fuck? Wezmę sobie ten papierek, zobaczmy. O. Attempts to perform the music. Hm. Nie wiem, przyciąga mnie z jakiegoś powodu. Dla, dla waszej przyjemności podejdę. E, what?
I have to, I have to finish it. I didn't really want to do it.
Wow. E, chyba stąd sobie pójdę. Znaczy...
I can do this.
Kurde. Ech. Wow! Dude!
I... I must do it.
Dude!
What to do?
Ciekawe, czy się mogę zabandażować.
Balloons.
Uuu. A, przynajmniej się dobrze czuję względnie.
This makes no sense.
Kurde, kolejne te. Kolejne widzę wersety kompozycji są dopisywane.
This, this is impossible.
Oj.
It, it can't be completed.
<sighs> Okej. Cholera, jakoś nie mogę... Oj! Okej, czyli znalazłem nowy, fenomenalny sposób na popełnienie samobójstwa. Niech będzie. Dobrze, że zrobiłem tu save'a. E, aha, nie wziąłem książki ze sobą, ale w sumie... Nie, no w sumie nie sądzę, że będzie potrzebna. Dobra, czyli tutaj nie wchodzimy, ale idziemy po gandzie. Dzień dobry. Dajcie mi trawki. Muszę się uspokoić. E, aha, no tak, muszę powyrzucać szajs. Mhm. Gandzia! Nic tu więcej nie ma? Karta jest i radio. Radio wezmę, bo mi się przyda. Co, jest tu coś do poczytania jeszcze? Jakaś karta. E, nuclear device, ale to już znam. Więc nie. Dobra, po pierwsze radio. Zasilmy moje radio. A yeah. Typy, typy. Okej, czyli gandzia działa cały czas tak samo. Posłuchajmy, co tam ciekawego. E, czemu nie mogę zmienić kanału?
Hmm. Nie wiem, nie wiem. Idziemy stąd. W każdym razie. E, może wrócę z tym do maszynki, bo mm, pamiętam, że mogłem zrobić po pierwsze radio, które się zasilało samo. Włożę sobie maskę, żeby szybciej tam dobiec. Znaczy, czekaj, to było tutaj. O właśnie. Mogę po pierwsze zrobić sobie radio, które nie potrzebuje baterii, a po drugie mogłem zrobić mechanizm, który pomoże mi dostać kod do e, jednego z pomieszczeń bez potrzeby chowania się do wymiaru, prawda, e, starego człowieka, który z tego co słyszałem jest jeszcze bardziej hardkorowy niż był kiedyś, co nie wywołuje we mnie optymizmu. Hmm, nie mogę zmieniać kanału. No dobra, a se posłuchamy trochę radia. Mam nadzieję, że nie będzie mnie to kosztować nieusłyszenia czegoś ważnego. Tu już byłem. Yy, tu byłem. Domestos. Tu był nasz kolega i słyszę, że nadal jest. Wyłączę jednak radio. Yy, tu jest ten potworek, ale muszę zobaczyć, czy przypadkiem nowych przedmiotów tu nie ma. Uuu! Ech, się zdążyłem spękać. Dobra, czyli tu jest kartka jego opisująca, to mi się nie chce czytać. Jeszcze jedno radio tu jest i... I tyle. Nie ma nic więcej, szkoda. Zobaczmy, czym się różni jedno radio od drugiego. A tym, że nie ma baterii. <laughs> Proste. Później sobie wyrzucę, bo niepotrzebne mi dwa radia. Choć... Mogę sobie teraz zrobić radio zwykłe i automat do ee, zdobycia kodu. No to widzę, że ten odcinek spędzę częściej na bieganiu między tymi samymi trzema pokojami, ale z drugiej strony chyba warto jednak. Dobra, czyli tak, które to nie działało? Drugie, dobra. Czyli to zostawiamy i to przerabiamy na very fine. Okej. No, całkiem niezłe postępy muszę powiedzieć robię. Jak na kompletnie nową sesję. Mimo niez-, niezbyt fortunnego początku. Zobaczmy. To było to? A oba są zepsute. Czy chyba wyłączyli ten bajerek. Dobra, zróbmy jakieś postępy wreszcie. Zapiszę. To jest bardzo, bardzo ważna rzecz, żeby zapisywać.
Dobra, biegniemy, biegniemy. Tu już... Aha, tu na końcu nic nie ma, jest tylko tamten, tamto pomieszczenie z tym stworkiem. A tu? Aha, tu mnie nie chciał przepuścić wcześniej kutas, bo się przyblokował. Nie lubię, nie lubię, nie lubię. Jest coś tu? O, nie ma go. Jak miło. La, la, la. Uff, dobra, robimy postępy. Oj, zamknąłem? Nie lubię tego stylu korytarzy, nie lubię. Nie! Eee, ty świnio. Odwal się, kukła. Cholera. Aaaa! Kolega się stał dużo bardziej mobilny niż był kiedyś, widzę. Cholera. Słyszałem. Eee! Nie! Fuck! Uff. Nie lubię, nie lubię. No ale nic, to już by było w takim razie pora na pojedynczy odcinek. Dziękuję, że do mnie dołączyliście, dziękuję, że tyle czekaliście na nowy odcinek. No i tymczasem pozdrawiam was, pozdrawiam przede wszystkim osoby, które są w tym momencie na śledzionaliach, na które no niestety z powodów trzecich nie mogłem przyjechać. No i trzymajcie się. No, to do następnego razu.